Internauci nie maja litości dla Mai Sablewskiej i kolejna stylizacja, zmiana zawodu się pani klania. Program dziesięć lat mlodsza w dziesięć dni z odcinka na odcinek wzbudza coraz to większe emocje wśród widzów i internautów, którzy ochoczo komentują metamorfozę uczestniczek i pracę Mai Sablewskiej. Mimo że w programie nie brak pięknych i wzruszających momentów, to fani skupiają się głównie na, ich zdaniem, nietrafionych stylizacjach. Dużo kontrowersji wywołuje także relacje samych uczestniczek, którym nie zawsze podoba się ich odmieniona wersja. Niedawno głośno było między innymi o pani Jolancie, która, oglądając się po raz pierwszy w lustrze, stwierdziła, że to, co widzi, to masakra. Kilka dni temu swoje niezadowolenie związane z udziałem w programie wyraziła również Olga, która nie kryła rozżalenia, że w dziesięć lat mlodsza w dziesięć dni tuż przed rozpoczęciem zdjęć dowiedziała się, że nie zostanie przeprowadzony zabieg stomatologiczny, mimo że ponoć był on jej warunkiem udziału w programie. Kobieta oburzała się również, że mimo tego, że była na L cztery, to i tak musiała zjawić się na nagraniach. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Kolejny odcinek również spotkał się z wielkim zainteresowaniem ze strony widzów. Tym razem uczestniczka metamorfozy była siedemdziesięcioletnia Mariola. Kobieta była oczarowana efektem przemiany. A Sablewska na nagraniu opowiadała, że jest dumna z pracy swojego zespołu, który zaserwował Marioli młodszy wygląd. Mariola spełniła swoje marzenia i pozbyła się opadających powiek. Nauczyła się dbać o siebie i odkryła nowy styl. Jestem przekonana, że praca mojego zespołu dała Marioli wiele radości i wiary. Że piękno nie zna wieku, mówiła Maja Sablewska. Zadowolona była także Mariola, która nie kryła zachwytu nad swoim nowym wyglądem. O Boże, to nie ja, to jakaś inna osoba. Nigdy bym nie pomyślała, że to tak pięknie wyjdzie. Bałam się bardzo, ale jest naprawdę fantastycznie, mówiła uczestniczka. Mimo że kobietę faktycznie udało się odmłodzić o dziesięć lat, wcześniej dawano jej siedemdziesiąt pięć lat. A po metamorfozie jej wiek oceniono na sześćdziesiąt pięć lat, to internautom i tak nie wszystko przypadło do gustu. Okazało się, że mimo iż byli zadowoleni zmiana w wyglądzie twarzy Marioli, to pojawiło się mnóstwo głosów krytykujących jej stylówkę. Tradycyjnie twarz piękna, ale kiecka. Ani kolor, ani fason. Worek. Plus dziesięć kilogramów, od teraz szlafroczek jest ubraniem eleganckim według Mai Sablewskiej, Boże. Co pani z tymi sukienkami? Wszyscy krytykują, a pani w to brnie, czy to koszula nocna?
Podomka. Nie ma w telewizji ładniejszych kreacji, ja nie mogę, co to za ubranie, masakra. Tym razem workowata koszula nocna. Kropka powinni sobie darować modowa metamorfozę, tylko fryzurę i makijaż, skąd pani ten sukienki wynajduje, sukienka. Jak szlafrok, buty cieskie i nie pasuje. Twarz i włosy bardzo pozytywny efekt odmlodzenia. Niestety ubiór psuje wizerunek i dodaje kilogramów, pani Maju szacun za upór i niczym niezmacona konsekwencję w wyborze koszmarnych kiecek. Tylko uczestniczek mi żal, pani Maju, zmiana zawodu się pani klania i zbliża wielkimi krokami, pisali rozżalone internautki. A wy co myślicie? Faktycznie nietrafiona stylizacja?